Maciek, powiedz mi coś o filmie.
Dlatego, że są, że są bardzo autentyczne, bardzo takie gdzieś tam rzeczywiście
Nie wszyscy znają historię Jaśka, więc gdybyś mógł jakoś przybliżyć w kilku słowach.
Nie wszyscy znają, nie znacie historii Jaśka?
uderzające w taki punkt, punkt gdzieś tam w moich wspomnieniach.
Gdzie wy żyjecie? Nie no, jakby moje pokolenie, z mojego pokolenia chyba wszyscy znają.
Niektóre są po prostu takie bardzo mocne sceny, jak scena w szpitalu, kiedy, kiedy lekarze musieli mnie przypinać takimi pasami do łóżka, dlatego że byłem oczekując na kolejną dawkę leku, której nie można było podać wcześniej, bo po prostu serce by mi stanęło.
Jak gadałem z kolegami ostatnio, to, to kojarzą, kojarzą dosyć mocno. Jasiek Mela, legenda polska, człowiek, ikona, symbol, symbol odwagi, siły,
I ja po prostu wyłem w niebogłosy, darłem się, wściekałem się, byłem zupełnie bezradny, nie mogłem nic zrobić.
mocnego, pozytywnego podejścia do życia. To jest chłopak, który, który przyszedł naprawdę w życiu bardzo wiele bardzo ciężkich sytuacji, a mimo wszystko podniósł się i poszedł dalej i nie zostawił tego, tylko jakby służy przykładem ludziom do dzisiaj.
Lekarze, rodzice tak samo byli bezradni. No i ta scena jest mocna, jest sceną jak najbardziej autentyczną, tam zupełnie nie ma, nie ma żadnego okrzykłowania. Więc kiedy widzę to, to jest zupełnie co innego, bo kiedy o tym opowiadam, to to jest po prostu, nie, to jest jakaś sytuacja, którą która jest pogodzona, gdzieś to to, to pamiętamy.
To jest moim zdaniem wspaniałe, piękne i, i my opowiadamy o tym, o tym, co rozpoczęło tą sytuację całą, co nakręciło
Ale kiedy widzę konkretną scenę, no to mnie, mnie to sieka, naprawdę, mnie to, mnie to bardzo mocno uderza, bardzo, bardzo boli.
to, co dzieje się teraz, o jego rodzinie i o tym, co się działo przed jego wycieczką na biegun, wycieczką, wyprawą.
Podobnie w scenach jakichś takich bardziej emocjonalnych, gdzie, gdzie mały Kawalak spotyka się z Bartkiem, tatą, moim tatą, w momencie, kiedy przez pewien czas nie mieszka z nami, w domu, gdzieś
Powiedz mi jeszcze, bo inaczej się aktor przygotowuje do roli fikcyjnej, inaczej niż miał zagrać kogoś, kto już od wielu lat nie żyje, prawda? Tu przed tobą wielkie wyzwanie, tak? Grałeś osobę, która mogłeś w pewnym momencie spotkać, tak? Ktoś, nie wiem, Jasiek mógł do ciebie podejść, sorry.
No właśnie,
Jak ty mnie zagrałeś w ogóle, prawda?
jak nas, jak,
to prawda, to prawda.
Czy czułeś jakąś presję?
jak, jak go potrzebujemy.
Jak się przygotowywałeś w ogóle?
No, no to, to też, wiesz, to są takie sceny, których ja za to nie pamiętam, bo, bo nie, nie, bo po prostu nie działo się przy mnie, więc obserwowanie, trochę wiesz, mam takie poczucie, jakbym obserwował kulisy swojego życia, których, które znam też tak tylko gdzieś tam z teorii.
Um, <clears throat> jakby to jest fabuła, więc inaczej wygląda przygotowanie. W serialu, kiedy mam zagrać rodzice, kiedy mam zagrać rozstanie z dziewczyną, to nie rozmawiam z pięcioma kolesiami, którzy rozstali się z dziewczynami, nie spisuję sobie ich, ich charakterów, ich odczuć, a w fabule coś takiego mniej więcej się dzieje, że, że rzeczywiście przebywałem z jakąś, to już było bardzo dawno temu, ze trzy lata temu, ale spotkałem się z ludźmi niepełnosprawnymi, rozmawiałem z nimi, um, starałem się jakby stworzyć taki troszkę charakter, charakter Jaśka w sobie.
I to jest dla mnie też bardzo, bardzo uderzające. Niesamowicie. Dzięki.
E, czytałem o nim dużo, oglądałem o nim jakieś, jakieś materiały, filmy i dużo rozmawiałem z innymi, bo jakby z Jaśkiem nie dane mi było, ponieważ producenci stwierdzili, że lepiej będzie, jak się nie spotkamy przed zdjęciami, żebym jakby nie udawał, tylko raczej czerpał z tych swoich.
Film nagrywano już jakiś czas temu. Czy teraz, jak oglądasz sobie na ekranie, to coś byś zagrał inaczej? Jakoś, nie wiem, przychodzą ci jakieś pomysły do głowy, że
Wiesz co, ja miałem wtedy czternaście lat i w ogóle to, czego nauczyłem, no i to, czego nauczyłem się teraz na planach, to, to zmieniło też mój styl, styl grania, to jak do tego wszystkiego podchodzę i pewnie ja byłem po prostu innym chłopakiem.
mniej doświadczenia, prawda?
Ja przez pierwsze, no przez trzy dni temu, trzy dni temu oglądałem ten film z Mewą, on mówi: mamo, czemu zrobiłaś mi taką, czemu kazałaś mi chodzić w takich włosach, czemu miałem taką fryzurę?
No nie wstydzisz się teraz siebie, że
I, i, i przez pierwsze piętnaście minut rzeczywiście nawet musiałem się przyzwyczaić do tego siebie sprzed, sprzed czterech lat. W ogóle miałem inny głos.
No to jest ciekawe jakby doświadczenie, ale później rzeczywiście przyszedłem zagrać.
No jesteś właśnie ciekawy, jak widzowie zareagują na ciebie w tym filmie.
Tak, tak, tak. Jestem ciekawy, no. Czy to jakby będzie reakcja w stylu hej, on oszukuje, to nie jest on, bo jednak ludzie znają mnie teraz, nie?
To Tomek Boski, tak? Jak on przyszedł.
To właśnie, właśnie nie, że to nie jest, to nie jest Maciek, to nie jest Tomek.
No, w sensie...
To on coś, on coś udaje, bo, bo jakby każdy zna mnie teraz, nie? I, i, i no ciekawy jestem.
Bo w filmie jest strasznie dużo emocji. Czy tobie też ciężko było to grać? Czy potem to jakoś, nie wiem, przeżywałeś, czy to odbijało się na tobie?
No, grać było bardzo ciężko. Nie wiem, czy kojarzysz ten scen. Widziałaś ten film?
Już to fragmenty.
Okej. Tam jest no, dużo takich mocnych scen, nie wiem, jest to bardzo ciężka scena do zagrania, była trzyminutowa czy czterominutowa, kiedy przez cztery minuty gram jakieś w ogóle... Jest taka akcja, że Jasiek nie może dostać kolejnej dawki morfiny.
Tak, że pasami cię przypinają, tak?
Tak, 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 tak. I, i, i no, musisz sobie wkręcić naprawdę najogromniejszy ból, jaki tylko jesteś sobie w stanie wyobrazić.
No wyobrażałeś coś wtedy, czy...
Tak, tak, oczywiście. No, no to nie było, wiesz, takie darcie, darcie, darcie gardła sobie. Ale no pamiętam, że przy trzecim dublu już, już nie mogłem się tak drzeć. Tak tam. No to cięż, ciężki, ciężki.
Nie, czy coś w tym filmie może zaskoczyć widzów, którzy właśnie znają ciebie teraz? I czy pokazujesz coś nowego, coś właśnie takiego, jakąś swoją stronę, którą nie znają?
No na pewno, no wiesz co, takiej sceny w Gruźlicy nie będzie. Jak, jak ta z morfiną.
Czy odkryją może tak nowego, nowego starego Maćka, tak?
No chyba tak. Nowego starego Maćka.
Nie wiem, zapraszamy wszystkich do kin już niedługo.
Tak jest. Zapraszamy wszystkich.